Kilka razy w tygodniu pastor Paul Raj odwiedza hotele pracownicze na peryferiach Singapuru.
Several times a week, Pastor Paul Raj visits dormitories on the outskirts of Singapore. The men who live here are migrant workers from the countries of India and Bangladesh.
Mieszkający tu mężczyźni to robotnicy sezonowi pochodzący z Indii i z Bangladeszu.
They have left their families so that they could come to Singapore and earn money that they can send back home.
Opuścili swoje rodziny i przyjechali do Singapuru, aby zarobione pieniądze posyłać do domu.
Pastor Raj meets with them in small groups so that he can share the gospel.
Pastor Raj spotyka się z nimi w małych grupach i głosi im Ewangelię.
They trust him and appreciate his concern for their well-being.
Ufają mu i doceniają jego troskę. Wielu z nich zostało członkami Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego.
Many of them have become members of the Seventh-day Adventist Church. Thanks to you, Global Mission is able to support the work of Pastor Raj, and it is one of the many ways that he is reaching out to the people living in Singapore.
Dzięki Twoim darom misja globalna może wspierać pastora Raja w jego misji, a to tylko jeden ze sposobów docierania z dobrą nowiną do mieszkańców Singapuru.
Each Sabbath, a group of Indian immigrants meet in a rented room for church services.
W każdą sobotę grupa imigrantów z Indii spotyka się na nabożeństwach w wynajętej sali.
Most of them have recently arrived in Singapore and appreciate the chance to worship together with fellow Adventists in their own language.
Większość z nich niedawno przyjechała do Singapuru i bardzo docenia możliwość wspólnych nabożeństw w swoim własnym języku.
They enjoy singing together, studying the Sabbath school lesson, and then listen to a sermon from a lay pastor.
Śpiewają, studiują lekcję szkoły sobotniej i słuchają kazań wygłoszonych przez kaznodzieję zborowego.
Sabbath for them has become a true day of rest and Christian fellowship.
Sobota jest dla nich dniem prawdziwego odpoczynku i chrześcijańskiej wspólnoty.
ஒரு கூட்ட ஜனமாக கூடியிருந்தோம். ஞான பாடல்களை பாடினோம். சத்திய வசனங்களை
But some of the migrant workers in the dormitories do not have the luxury of visiting church.
Jednak niektórzy robotnicy z tych hoteli nie mogą uczęszczać do kościoła.
Their jobs don't let them have Sabbath off.
Ich praca nie pozwala na wolną sobotę.
They are required to work so that they can fulfill their contract.
Według umowy muszą się stawić w tym dniu do pracy.
For them, Pastor Raj has a unique solution.
Dla nich pastor Raj znalazł niezwykłe rozwiązanie. To rozwiązanie to zbór pod latarnią.
This is a streetlight church. Several times a week and each Sabbath evening, a group of migrant workers meet on the side of the road under a dim street lamp.
Kilka razy w tygodniu oraz w sobotnie wieczory grupa robotników spotyka się na poboczu drogi pod latarnią. Na początku kilka razy przepędziła ich stamtąd policja, ponieważ takie zgromadzenia o charakterze religijnym są nielegalne.
The first few times they met, they were hassled by the police because it is illegal to gather as a religious group in such a manner.
Pastor Raj zauważył jednak, że takich problemów nie mają ci, którzy przychodzą tam pić alkohol, więc w następnym tygodniu grupa pojawiła się z butelkami soku.
Pastor Raj then noticed that other groups were allowed to meet on the roadside and drink alcohol. The next week, the group showed up with bottles of juice, and the police have left them alone ever since.
Od tej pory policja już ich nie nęka.
Do anything for you. You will be prosperous. You will have blessings. You have all those things.
Pastor Raj shares the gospel with the roadside group and gives them strength and encouragement as they face the hardship of working in a foreign land away from their family.
Pastor Raj zwiastuje Ewangelię tej przydrożnej grupie i dodaje otuchy tym, którzy w obcym kraju, z dala od rodzin, zmagają się z przeciwnościami życia codziennego.
At the end of the informal service, he gives them listening devices with religious recordings on them as a way of nurturing their spiritual growth.
Pod koniec tych nieformalnych nabożeństw rozdaje im prosty sprzęt z religijnymi nagraniami, aby w ten sposób mogli wzmacniać swoją wiarę w ciągu tygodnia.
Each one of them is suffering as a modern-day Joseph, sent away to work in a foreign land, and Pastor Raj is there to lead them to the one who can fill the void in their lives.
Każdy z tych mężczyzn jest jak współczesny Józef, wysłany do obcego kraju, a pastor Raj prowadzi ich do tego, który może wypełnić pustkę w ich życiu.
அற்புதம் அடைய வேண்டும். ஆசீர்வதியும் தகப்பனே, ஒவ்வொருவரையும் ஆசீர்வதியும்.
இருட்டு நீங்கட்டும் ஆண்டவரே.
Your faithful support of global mission helps to fund projects just like the Streetlight Church.
Twoja wierność we wspieraniu misji globalnej zapewnia fundusze dla projektów takich jak Zbór pod latarnią.
Please continue to pray for the thousands of global mission pioneers all over the world who are working on the front line of mission.
Módlcie się o tysiące pionierów misji globalnej rozsianych na całym świecie i głoszących dobrą nowinę.
To learn more about global mission, please visit our website at w w w dot adventist mission dot org.
Aby dowiedzieć się czegoś więcej o misji globalnej, odwiedź stronę w w w kropka adventist mission kropka org.
Darkness will understand. Destruction will be gone away and satanic power will
Opracowanie wersji polskiej Ośrodek Radiowo-Telewizyjny Głos Nadziei. Tekst Piotr Lazar. Dźwięk i montaż Mateusz Pawłowicz. Kierownictwo produkcji Jan Kot. Czytał Dariusz Górski.